Hej, cześć, witajcie, jestem Suszyna i to jest, słuchajcie, kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, tutaj mamy, słuchajcie, dwie informacje, ponieważ jest już nowy mikrofon do mnie dotarł. Novox NC1, słuchajcie, pewno oglądaliście już, nie wiem, wczoraj może jakoś ten unboxing i te sprawy. I wiecie, o co chodzi po prostu, tak. A w ogóle, słuchajcie, jesteśmy na serii Minecraft 1.14, gdzie oczywiście, słuchajcie, dzisiaj mam dla was pewną pomysł, ponieważ tak, sobie tam chatkę buduję, takie coś. Znaczy, wiem, że to będzie brzydkie, ale spokojnie my to przerobimy, bo ja już mam genialny better plan po prostu. Tylko, wiecie, w ostatnim czasie no jednak trochę inne rzeczy też mnie zajęły, między innymi granie w inne gierki. I po prostu, słuchajcie, nie było tak naprawdę kiedy tego chatki zbudować. Ale słuchajcie, ja się bardzo cieszę, ponieważ jakoś jest. Mam nadzieję, że teraz będzie jakoś bardzo dobra, więc słuchajcie, i w ogóle tak, znalazłem wioskę opuszczoną w okolicy mojego domu, ale jej jeszcze nie zwiedzałem, tu muszę te F3 plus A, czyli chunki przeładować sobie ładnie. I słuchajcie, tu mamy drugie łóżko. Dobra, better, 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 słuchajcie, tu w ogóle mamy terakotę, co jest piękne jednym słowem. Bardzo mi się to podoba, że to są łóżka, w sumie sobie crafting też zarąbię, ponieważ no, wiecie, słuchajcie, jesteśmy na fazie studium. Ale doniczki zawsze z chęcią, nie? Muszę oczywiście autojumpa wyłączyć, dajcie mi sekundę, już autojump cyk wyłączony. W ogóle mi się bardzo ten domek podoba, szkoda, że opuszczony, że tu villagerów nie ma, bo tak to by było bardzo zarąbiście, ale powiedzmy tak sobie szczerze, że nie ma na co sobie narzekać, nie wiem, czy dzwona się kopie tym, czy nie tym, ale ja tu wykopałem i wyleciał mi oczywiście dzwon. Oczywiście mogę w doniczkach w sumie kaktusy sobie sadzić, sianko sobie zbierzemy, żeby potem, wiecie, mieć pszeniczkę i te sprawy, nie wiem, czy mi się terakota, dobra, terakota zawsze też się przyda. Na pewno narzekać nie będę na terakotę, ponieważ no zawsze jakiś blok, nie? Tam w ogóle jest farma, jest las świerkowy. Tu jest w ogóle jaskinia, która jest bardzo taka, no, głęboka, słuchajcie. Może byśmy coś mieli, byśmy się tam wybrali. W sumie nie wiem szczerze, ponieważ mamy trochę spraw do ogarnięcia, jeśli chodzi o naszą lokalizację. Ponieważ ma sobie better plan po prostu, żeby zrobić po prostu dużo taką fajną bazę. Wiecie, o co chodzi, nie? Mam nadzieję, że ten audio teraz wam się będzie podobać, ponieważ no w sumie zainwestowałem w nią trochę waszej kasy. Nie będę ukrywał. Ale to też było w w ogóle w odcinku pewno ostatnim. Tak, ja chcę doniczki sobie pokradnę, no bo w sumie i tak po co im doniczki, jakich tu nikogo nie ma, więc takie po prostu takie, no bez sens, nie? Nie ukrywajmy, w ogóle sobie czekam tego Optifine'a w tym pięknym Minecrafcie. Ty, gdzie tu się wchodzi do środka? Halo? Villagery? Ty, ale tu masz pięknie pod tym domem. Nie będę ukrywać, tu masz bardzo ładnie pod tym domem, naprawdę mi się tu podoba. Tak, to jest, słuchajcie, kompostownik. <coughs> Kompostownik też sobie wiadomo zbierzemy, bo czemu by nie. Ładnie tutaj odsadzimy, jakby tu jakiś nagle villagerom nie wiadomo, czy on tak teraz im się zachciewa. Pewno się im nie zachce nigdy wrócić, no ale wiecie, no słuchajcie, no jednak zostawiamy tak, jak to wszystko ładnie tutaj było. W ogóle no, ziarno prawdy, wow. Po prostu ja mam 200 IQ, 300 prawie, więc wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy dalej siano oczywiście. Siano sobie weźmiemy, ponieważ mamy trochę niedobór pożywienia. No wiecie, bo brakuje po prostu, no nie ukrywajmy, jesteśmy początkującymi Początkującymi graczami, więc no. Ale ja tam już widzę, słuchajcie, ciekawy, dosyć fajna okolica, więc słuchajcie, mam nadzieję, że my się rozwiniemy tak w taki sposób, aby po prostu było jak najlepiej, a słuchajcie, chcę na noc to w ogóle do mojego domu wrócić, więc musimy się, słuchajcie, zbierać, ponieważ nie wiem w sumie, gdzie jest słońce, ale wiem, że ono jest dosyć... A, jeszcze chwila, dobra, to sobie ten węgiel wykopię i może słuchajcie, następnego dnia, jak już będzie ładnie poranek, to sobie po cały dzień byśmy takie 7 minut około mieli na te ładnie tam, wiecie, wykopanie tej całej, zeksplorowanie jaskini, ale tam, to słuchajcie, to możemy umrzeć, więc w sumie wolę mieć pewność, że mam respa tam, gdzie mam respa, niż żebym miał potem iść na przykład, nie wiem, parę set kratek, tak. Bo to by się mogło w sumie źle skończyć. No nie tylko dla mnie, no nie ukrywam, no. Ale nie, no wioska ogólnie fajna, tylko ja w tym domu jeszcze nie byłem. Ale to jest tutaj wejdę, to w sumie mi nic nie szkodzi tutaj. Bo ten dom pewno jak zawsze. O, ty dwa łóżka, ty villager. No to fajni villagerzy, no nie powiem, że się... Chociaż w sumie kaktusa sobie na razie nie będę zabierał, bo w sumie nie potrzebuję, jakby chciał. Ale że oni te dwu, to jakieś małżeństwo tu żyło, czy coś, ja będę dużo zielonych łóżek widzę. No trudno bywa. Ale widzę, że jakieś villagery się po prostu rozbudowały, rozżyły sobie po prostu, no co ja jestem w ogóle w szoku, nie? Ja zawsze pamiętam, jak taki villagerzy, ten kowal to już w ogóle był szczyt po prostu w każdej wiosce, a tu teraz to kowala szukać to nie ma kowala w ogóle, nie? Także powiem wam może tyle, że no w sumie jednej strony dobrze, ponieważ w końcu rzecz, która była dosyć długo niezmieniana, została zaktualizowana ładnie, fajnie muszę przyznać. Ale jednak, słuchajcie, taki kowal w Minecrafcie, ten taki domek, wiecie, o taki chodzi z skrzynką w wioskach starych, to był taki tak naprawdę klasyk, takie miejsce, w którym połowa osób może się, no nie wychowała może, ale no to jest takie bardzo rozpoznawalne miejsce z tą grą związane, nie? Ogólnie, jeżeli coś będzie nie tak z audio, to przepraszam was, ale dopiero w sumie jeden dzień mam, znaczy nawet nie, parę godzin mam dopiero tego tutaj sobie zamontowałem. I słuchajcie, dorobiliśmy się. Musimy jakoś dostać się na naszą piękną górę. Ponieważ, słuchajcie, my mamy domek na górze, tak? Znaczy bazę taką jakby, wiecie o co chodzi. Takie... Ja tu, słuchajcie, dam radę, ja potrafię, takie umiejętności mam. Więc jest mi w sumie bardzo miło. Papa, pyk, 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 pyk. To co mi niepotrzebne, pyk, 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 pyk. I chlebek się w sumie może przydać, tak. I także słuchajcie, tam będzie nasza chata w przyszłości. Tu myślę jakieś takie mosty powietrzne tutaj zrobić stamtąd na przykład. A tu słuchajcie, ma jakieś takie na jakieś tu, a tu w ogóle nie wiem co będzie, to jakieś farmy, takie rzeczy, no to się wykorzysta, słuchajcie. Mamy tego dużo, mamy dużo czasu w sumie, bo wakacje niebawem i w ogóle wiem, pocieszam was. Ale po prostu wiem, że tak będzie, więc no. Pa, pyk, owieczka, pyk, dobra. Słuchajcie, zaraz sobie zejdziemy do tej jaskini, jak taki ten uga buga. Bo wiecie, jaskinia bardzo wartościowa jest jednak. Słuchajcie, w ogóle tam jest jaskinia, tak? Ja do tej jaskini chciałem iść, ale oczywiście nie wziąłem pochodni, ponieważ jestem 200 IQ playerem. I słuchajcie, pochodni oczywiście nie zabrałem, bo tak, no bo po co, nie? Wiecie o co chodzi. A jednak jaskinia bez pochodni to nie jaskinia. W sumie pochodnia bez jaskini też nie jest jaskinią, więc... Dobra, co ja gadam, to ja słuchajcie, nie wiem. Ja was od razu przepraszam za moje takie dzisiejsze gadanie, będę nie wiem co ja gadam, więc wiecie o co chodzi.
Tutaj pyk, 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 pyk i jestem, słuchajcie, u góry. I mamy 6 pochodni, ale ja sobie mogę więcej zrobić, także dla mnie to nie jest żaden w tym momencie problem. Oczywiście sobie te drewno na budowę chaty wykorzystamy. Zrobimy takie 2 kilofy może, co? Wiecie, zrobimy 2 kilofy. Już nie będziemy tacy po prostu, bo jednak schodzimy. Pamiętajcie, że schodzimy do głębokiej jaskini. Pamiętajcie o tym. Ja sobie zabiorę też ten chlebek cały, tutaj sobie ładnie zrobię trochę, żeby chociaż go trochę też było. Ja sobie może w sumie wszystkie... O Jezu, ale ja będę bogaty w tej jedzenie. To opuszczone wioski to jest normalnie bogactwo, no. Dobra, słuchajcie, ale damy radę. Nie musimy suchego chleba, czy się... W sumie suchy i tak będziemy jedli, ale no, ale wiecie co, ale tak w gruncie rzeczy to nie musimy, nie? Ja myślę, że nam się jeszcze łopata przydała w sumie. No ja nie będę tego negował, ale wiecie, łopata taka jednak zawsze dobra, nie? I tak, i słuchajcie, będziemy schodzić ładnie do jaskini teraz. Tak, mam nadzieję, że ta jaskinia będzie nawet fajna. W sensie, może jak może być jaskinia fajna, no ale zejdę, zobaczę, nie? Jak to się mówi, tak, słuchajcie, w ogóle fajne mam zejście, bardzo przepiękne. Mi się to zejście po prostu podoba, 10 na 10, polecam. Zamiast zejść normalnie po schodzikach, to zeskoczyć. No, taka jaskinia w sumie, no, jedna z większych mi się wydaje, więc no sobie wejdziemy po prostu, taki ładny kanion. Fakt faktem, nie mam żadnej zbroi, mam tylko drewniany miecz, co jest, słuchajcie, w ogóle potwornie smutne. Ale nie, dobra, słuchajcie, ja posiadam takie umiejętności jak crafting kamiennego miecza, co jest dosyć fajne, nie powiem, bo wiecie, ewolucja i te sprawy. Tylko że w sumie no nie od razu z drewnianego da się kamienny zrobić, ale w Minecrafcie to jest możliwe, więc w sumie, no. I teraz gdzie ta jaskinia była? Ta jaskinia była w samej wiosce. Pyk, pyk, ale słuchajcie, mam blisko tej wioski, to szkoda tylko, że tu villagerów nie ma, to by mogło być ciekawie w sumie, nie? Bo ja bym chciał z tymi nowymi villagerami, wiecie, sobie pohandlować. Przepraszam, dotknąłem w mikrofon, nie wiem, jak to było głośne, ale chyba cichsze niż poprzednie, dużo rzeczy poprzednich. Teraz szukamy, słuchajcie, dogodnego zejścia. Aha, super. No. Aha, no też tak można schodzić, nie? Słuchajcie, mamy ogromną jaskinię przed sobą. W sumie nie wiem, co teraz robić, bo ta jaskinia jest dosyć duża, więc no, ja się obawiam o swoje bezpieczeństwo trochę, nie będę ukrywał. Nie jest mi to w sumie smutno, ponieważ ta jaskinia no, jest ciemna i w ogóle głęboka i te sprawy. I w sumie dlatego właśnie też myślę, że się wybiorę do niej z wami, ponieważ będzie mi jakoś tak raźniej, wiecie. Tak mrał będzie mraźnie mi. Dlatego też jestem zdania, że się z wami mogę w sumie do tej jaskini bardzo dobrze wybrać. I tak to pewno przewinę, ponieważ to będzie nudne bardzo, więc no. Więc oczywiście teraz gadam sam do siebie pewno, ponieważ tego i tak nikt nie obejrzy w tym momencie. Jeżeli to obejrzycie, to możecie napisać sobie, że oglądacie. Jeżeli to wytnę, to trudno, to te nagrania będą tylko dla mnie posiadane. Ale jeżeli nie wytnę, to możecie napisać, że wy to oglądacie w tym momencie, tak? Akurat na przykład, wiecie, o co chodzi. No, będzie fajnie po prostu, nie?
Pa, pyk, pyk, dobra, słuchajcie, jest ta jaskinia. Może słuchajcie, do całej jaskini może nie będziemy wchodzić, ponieważ w sumie nie chce mi się do niej schodzić, tak szczerze. W sumie tylko parę te żelaza wezmę, żeby mieć na jakieś, wiecie, zbroja i te sprawy, ale no, po prostu będzie fajnie, mam nadzieję. Tak, tu mamy to i pyk, dobra. Tam mamy jeszcze jedno żelazo, widziałem. I w sumie węgiel, to po to możemy iść akurat. Ja się boję, co się w tych ciemnościach czai, bo wiecie, ja bez zbroi jestem. Ale jak na szczęście, jak widzicie, nic tu się nie czaiło, więc po prostu jesteśmy bezpieczni, taka prawda, nie? Tak, wiem, pewno to było bardzo słychać, ale no po prostu, bo tu wiecie, jednak czułe to jest. Nie tak czułe jak taka moja kamerka za 70 zł i audio z niej. Ale też jest czułe, więc w sumie na jedno wychodzi. Mamy trochę węgla. Się wzbogaciliśmy, nie będę ukrywał. Tam jest cave'ik, ale w sumie w tym cave'ie nic nie ma ciekawego. Poza tym to jest wyjście w sumie. Także opanowaliśmy, słuchajcie, wyjście. Wyjście jest przepiękne. Słuchajcie, z tego momentu ja się będę z wami żegnał. Widzimy się, słuchajcie, w następnym odcinku lub na jakimś najbliższym live'ie. Oczywiście odcinki będą w miarę regularnie, będę się starał już teraz tak w 100% tą, żeby te chociaż te 2 tygodnie, dwa odcinki w tygodniu były, nie? Bo o to mi w sumie od samego początku chodzi, tylko no realizacja była trochę ciężka, ale teraz tylko mam nowy mikrofon, to jakoś mi się lepiej będzie nagrywać, bo mi się w sumie już lepiej nagrywa. Ale no, mam nadzieję, że wam się takie odcinki będą podobać i w ogóle tu jest żelazo, to ja sobie je wykopię, w ogóle zamiast jak się żegnać, to ja sobie kopię żelazo, także widzicie, jak was Suszyna kocha widzów, po prostu kocha was. No i nie no, po prostu was, słuchajcie, że ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się i do usłyszenia, możecie napisać, co o nowym mikrofonie sądzicie, cześć i nara.